Aloha! Dzisiaj zapraszam na jogę hawajską. Będzie to flow yoga. Będziemy robić powitania słońca A i B. Będzie bardzo przyjemna rozgrzewka i ciało popracuje, ale nie tylko ciało, bo przy tej pracy ciała również będzie pracował nasz umysł. Co tam leci? Helikopter, tak? Na Hawajach lata dużo helikopterów. Ale nie ma na co czekać, my się nie przejmujemy helikopterami, tylko przechodzimy do naszej praktyki jogi. Zapraszam serdecznie, Ola Żelazo. Mam nadzieję, że maty już są gotowe, bo to, co dzisiaj będziemy potrzebować do ćwiczeń, to właśnie tylko maty. I na początek rozgrzeweczka. Ręce na klatkę piersiową i podskoki. Otwieramy ramiona. Parę takich podskoków. Wszystkie ćwiczenia robimy w obrębie maty. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Zostajemy w rozkroku. Poprawię sobie matę, bo się po tych podskokach troszkę zwichrzyła. I teraz jedna noga ciężar i druga noga z wyciągnięciem ramienia do góry. I druga. Jedna, druga. Hop, hop. Rozgrzewamy całe ciało. Tutaj pracują nogi, klatka piersiowa, ramiona. Jeszcze chwilka. Tak jest. I przejdziemy do naszych powitań słońca. 3, 2, 1. Zostań w centrum. Oprzyj dłonie na macie. Szeroki rozkrok. Przepraszam, przerwa techniczna, gąbeczka. Niech pójdzie na mikrofon, żebyście mnie słyszeli, co mam do powiedzenia, bo to jest ważne, w końcu ćwiczymy razem. I jedno ramię do góry, patrzymy za ramieniem, opuszczamy drugie ramię do góry. W tej pozycji ważne jest, żeby nogi były wyprostowane, stopy delikatnie skierowane do wewnątrz po to, żeby zewnętrzne krawędzie stóp były do siebie równoległe. Kość krzyżowa rozpłaszczona, plecy wyprostowane, klatka piersiowa skierowana do przodu i wyciągamy wyprostowane ramię do góry, patrząc za dłonią, która właśnie jest na górze. Opuszczamy, dociskamy drugą dłoń i jeszcze 4 takie powtórzenia. Hop. I 2, i 3, i 4. Opuść dłoń, zegnij jedno kolano, jedną nogę, a drugą nogę zostaw na pięcie. Rozciągniemy pachwiny, rozciągniemy nasze uda, tyły ud, wnętrza uda i przejdźmy na drugą stronę. Możemy się podpierać dłońmi, ale jeśli jest dużo mocy, bo ja wiem, że część z Was ma naprawdę dużo mocy, to dłonie łączymy przed klatką piersiową i przechodzimy z jednej nogi na drugą już bez podpierania się dłońmi o matę. Ajajaj, piękne ćwiczenie, które wzmacnia nogi i fajnie je rozciąga. Jeszcze 3, 2, 1. Podnosimy się. Hop, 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 hop. I przechodzimy do przodu maty. Łączymy nogi. I co? Powitania słońca. Czas zacząć. Wdech. Ramiona do góry. Wydech. Skłon. Opuszczamy głowę. Uttanasana. Wdech. Plecy wklęsłe. Wydech. Przechodzimy do psa z głową w dół. Wdech. Pies z głową do góry. Wydech. Chaturanga Dandasana. Wdech. Pies z głową do góry. Wydech. Pies z głową w dół. Zostańmy chwilę w psie, żeby się wyciągnąć, żeby rozciągnąć ciało, żeby pokazać ciału, do jakiej pozycji będziemy dzisiaj naprawdę często wracać. Połączcie nogi i uniesiemy prawą nogę do góry, wyciągając mocno piętę do tyłu i do góry, ale nie unosimy prawego biodra. Chcemy, żeby biodra zostały symetryczne. Z wdechem opuszczamy, z kolejnym podnosimy lewą nogę, rotując udo do wewnątrz, piętę wyciągając mocno do tyłu i do góry, tak jak ktoś by nas ciągnął za tę piętę. Palce stóp skierowane na nas. Opuszczamy i zróbmy 4 takie powtórzenia. 4, opuść. 3, opuść. 2, opuść i 1. Opuść. Z wdechem przejdź nogami do dłoni, plecy wklęsłe, spójrz przed siebie. Z wydechem Uttanasana, głowa opuszczona. Z wdechem ramiona do góry. Z wydechem namaste. Łączymy dłonie na klatce piersiowej. Ok, to co? Robimy powtórzenia powitań słońca. Wdech, ramiona do góry. Wydech, Uttanasana. Wdech, plecy wklęsłe. Wydech przeskokiem, pies z głową w dół. Wdech, pies z głową do góry, klatka piersiowa wyciągnięta. Wydech, Chaturanga Dandasana. Wdech, pies z głową do góry.
Wydech, pies głową w dół, przeskokiem do dłoni, plecy wklęsłe, patrzymy przed siebie. Wydech, Uttanasana, głowa w dół. Wdech, ramiona do góry. Wydech, namaste. Wdech, ramiona do góry. Wydech, Uttanasana. Wdech, plecy wklęsłe. Wydech, Adho Mukha Svanasana. Wdech, Urdhva Mukha Svanasana. Wydech, Chaturanga Dandasana. Wdech, pies głową do góry. Wydech, pies głową w dół. Wdech, przeskok, plecy wklęsłe. Wydech, Uttanasana. Wdech, ramiona do góry. Wydech, namaste. Wdech, ramiona do góry. Wydech, Uttanasana. Wdech, plecy wklęsłe. Wydech, pies z głową w dół. Wdech, pies z głową do góry. Wydech, Chaturanga Dandasana. Wdech, pies z głową do góry. Wydech, pies z głową w dół. Przeskok. Wdech, plecy wklęsłe. Wydech, skłon Uttanasana. Wdech, ramiona do góry. Wydech, namaste. Jeszcze dwa takie powtórzenia. Wdech, ramiona do góry. Wydech, skłon Uttanasana. Wdech, spójrz przed siebie. Wydech przeskokiem. Pies z głową w dół. Wdech, pies z głową do góry. Wydech, Chaturanga Dandasana. Wdech, pies z głową do góry. Wydech, pies z głową w dół. Wdech, przeskakujemy. Patrzymy przed siebie, plecy wklęsłe. Wydech, Uttanasana. Wdech, ramiona do góry. Wydech, namaste. Jeszcze jedno powitanie słońca A. Wdech, ramiona do góry. Wydech, Uttanasana. Wdech, spójrz przed siebie, doklej dłonie z wydechem. Pies z głową w dół. Wdech, pies z głową do góry. Wydech, Chaturanga Dandasana. Wdech, pies z głową do góry. Wydech, pies z głową w dół. Przeskok do dłoni, spójrz przed siebie, wdech, wydech, Uttanasana. Wdech, ramiona do góry. Wydech, namaste. Opuszczamy dłonie, Tadasana. Jesteście gotowi do powitań słońca B? Oczywiście, że tak jakby inaczej. Wdech, ramiona do góry. Wydech, Utkatasana. Pozycja krzesła. Chwilę ją utrzymamy. Chcę, żebyśmy teraz poczuli, jak pięknie pracują nasze uda i pośladki, ale przy tym wciągamy brzuch, wyciągamy boki tułowia, staramy się doprostować tułów, nie pochylać do przodu, ciężar ciała na piętach i z wydechem Uttanasana. Wdech, patrzymy przed siebie, plecy wklęsłe, wydech, przeskakujemy od razu do Chaturangi Dandasany z wdechem.
Pies głową do góry, wydech, pies z głową w dół. Wdech, przechodzimy do pozycji wojownika pierwszego. Ramiona do góry, pociągamy wysoko, wysoko, wysoko. Tylna noga doklejona, przednia noga zgięta. Wydech. Chaturanga Dandasana. Wdech, pies z głową do góry. Wydech, pies głową w dół, lewa noga do przodu. Virabhadrasana pierwsza. Unosimy ramiona do góry. Noga zgięta, przednia, tylna mocno doklejona do maty. Wyciągamy się do góry, bioderka niziutko. Mamy to. Z wydechem opuszczamy. Chaturanga Dandasana. Wdech, klatka piersiowa do góry. Wydech, pies głową w dół, przeskok na przód maty. Wdech, patrzymy przed siebie. Wydech, Uttanasana. Wdech, Utkatasana, pozycja krzesła, nisko biodra. Wydech, namaste. Pierwsze powitanie słońca, B za nami jeszcze 4. Wdech, ramiona do góry. Wydech, Utkatasana. Wdech, patrzymy przed siebie, skłon. Wydech, Uttanasana. Wdech, jeszcze raz plecy wklęsłe i przeskok do Chaturangi Dandasany. Wdech, klatka piersiowa do góry. Wydech, pies głową w dół. Prawa noga do przodu. Wira pierwsza. Wdech, wydech. Chaturanga Dandasana. Wdech, pies głową do góry. Wydech, pies głową w dół. Lewa noga do przodu. Wira pierwsza. Wdech, nisko biodra. Wydech, Chaturanga Dandasana. Wdech, pies głową do góry. Wydech, pies głową w dół. Przeskakujemy na przód maty, patrzymy przed siebie. Wdech, wydech, Uttanasana. Wdech, pozycja krzesła, Utkatasana, namaste. Wydech. Idziemy dalej, prawda? Wdech, ramiona do góry. Wydech, Utkatasana. Tutaj robimy wdech, wydech, Uttanasana. Wdech, patrzymy przed siebie, plecy wklęsłe, wydech, Chaturanga Dandasana, przeskok. Wdech, pies głową do góry, wydech, pies głową w dół. Wdech, prawa noga, wira pierwsza, wyginamy się do tyłu. Chaturanga Dandasana, wdech, pies głową do góry, wydech, pies głową w dół, lewa noga do przodu, wira pierwsza, unosimy ramiona do góry, wyciągamy się, opuszczamy dłonie. Chaturanga Dandasana, wdech, pies głową do góry, wydech, pies głową w dół, przeskok na przód maty, patrzymy przed siebie z wdechem, wydech, Uttanasana, wdech, pozycja krzesła, Utkatasana, wydech, namaste. Wdech, ramiona do góry, wydech, Utkatasana. Bierzemy tutaj wdech i z wydechem Uttanasana, głowa w dół.
Plecy wklęsłe, patrzymy przed siebie z wydechem Chaturanga Dandasana. Schodzimy na dół. Wdech, pies głową do góry. Wydech, pies głową w dół. Wdech, prawa noga do góry. Pozycja wojownika pierwszego, windujemy się do góry, otwieramy klatkę piersiową. Wydech, opuszczamy dłonie. Chaturanga Dandasana. Wdech, patrzymy do góry. Wydech, pies z głową w dół. Wdech, Virabhadrasana pierwsza na lewą nogę. Łączymy dłonie nad głową. Wydech, Chaturanga Dandasana. Wdech, pies głową do góry. Wydech, pies głową w dół. Wdech, przeskakujemy na przód maty, patrzymy przed siebie. Wydech, Uttanasana, wdech, Utkatasana i wydech, Namaste. Ostatnie powitania słońca B przed nami. Wdech, ramiona do góry. Wydech, Utkatasana. Bierzemy wdech, z wydechem Uttanasana opuszczamy głowę. Wdech, Ardha Uttanasana. Wydech, przeskokiem przechodzimy do Chaturangi Dandasany. Wdech, pies głową do góry. Wydech, pies głową w dół, prawa noga do przodu. Wira pierwsza, unosimy się, jeśli możemy. Łączymy dłonie, wyciągamy się do góry. Opuszczamy ramiona, Chaturanga Dandasana. Wdech, pies głową do góry. Wydech, pies głową w dół. Lewa noga do przodu i wira pierwsza. Windujemy się w górę. Tak jest, o to właśnie chodzi. Wydech, opuszczamy ramiona i schodzimy do Chaturangi Dandasany. Wdech, pies głową do góry. Wydech, pies z głową w dół. Przeskok do dłoni, patrzymy przed siebie, plecy wklęsłe. Wdech, wydech, Uttanasana. Wdech, Utkatasana, niziutko, niziutko, niziutko biodra. I wydech, namaste. Zostajemy w namaste. Dociśnijmy do siebie mocno dłonie. Moi drodzy, kochani jogini, tych powitań słońca możemy zrobić naprawdę dużo. W zależności od tego, ile jest w nas siły, energii, mocy, ile mamy czasu, bo to też jest bardzo ważne, ale nawet wykonanie 5, 10 powitań dziennie to już jest fantastyczna praca, to już jest pobudzenie całego ciała do działania, dodanie mu wspaniałej energii, rozciągnięcie, uelastycznienie i naprawdę wpłynięcie na nasze nie tylko ciało, ale umysł. Ja tak trzymam ręce dociśnięte, bo w tym czasie pracuje moja klatka piersiowa, dlatego ich nie puszczam, nie zapomniałam i mam nadzieję, że wy patrząc na mnie również trzymacie mocno dociśnięte te dłonie, bo to jest bardzo fajne ćwiczenie izometryczne.
Na dzisiaj już kończymy naszą dynamiczną flow jogę, nasze powitania słońca. Wracajcie do tego jak najczęściej. To są już ćwiczenia, no nie takie dla zupełnie początkujących, bo ja tutaj nie mówię, jak robić poszczególne pozycje, po prostu przechodzimy z Utkatasany, Uttanasana, Ardha Uttanasana i niektórych nazw używam już w hinduskich określeniach, ale nie zawsze, po prostu w jodze tak się robi. Ok, możemy opuścić dłonie, stanąć w mocnej tadasanie, uśmiechnąć się do mnie. Jak skończy się film, moi drodzy, napiszcie mi, jak wam się podobało, jak było ok, to zostawcie kciuki. Ściskam was bardzo mocno, ślę hawajskie, jogowe pozdrowienia z tego przepięknego miejsca. Do zobaczenia na kolejnych praktykach i na kolejnych treningach. Ola Żelazo, buziaki. Mua!